Niewidomy mąż wykorzystał okazję, by przywiązać sznurek do torebki swojej dziewczyny. Gdy odeszła, wystarczyło, że podążał za poruszającym się sznurkiem. Gdy dotarł na róg ulicy, zobaczył, a raczej usłyszał, że spotyka się potajemnie z łysym mężczyzną. Chociaż nie mógł zobaczyć, mógł nagrać dźwięk telefonem. Szybko przeciął sznurek nożyczkami i odszedł, prosząc o pomoc po drodze. Wtedy dobry sąsiad wziął jego telefon i powiedział, że zna Łysola z nagrania. Obaj udali się do jego domu, ale gdy tamci usłyszeli, że ktoś jest na zewnątrz, schowali się za kanapą. To była jego dziewczyna i łysy. Skłamała, że idzie odpocząć na górę, ale dzwonek znów zabrzmiał. Tym razem to była prawdziwa żona Łysego. Niewidomy zaprosił ją, by ujawnić zdradę. Następnie zadzwonił do Łysego i poważnie powiedział mu, że czeka na niego w biurze. Łysy pośpieszył, nie spodziewając się, że po drodze na schodach spotka swoją żonę. Gdy prawda wyszła na jaw, dziewczyna postanowiła zostawić Łysego, ale chciwa pieniędzy powiedziała, że i tak chce z nim zostać. Wtedy żona nie wytrzymała ze śmiechu. Okazało się, że to ona miała pieniądze, a Łysy tylko udawał. Dziewczyna próbowała się usprawiedliwiać, ale niewidomy mógł już tylko patrzeć, jak odchodzi, ponieważ